Jarosław Zadylak, koordynator grup młodzieżowych GKS-u Tychy i trener drugiej drużyny. Szczególnie ta druga funkcja łączy oba zespoły, bo wielu młodych zawodników miało okazję występować w drugim zespole. To wynikało z tego, że była ograniczona liczba posiłków z pierwszego zespołu, czy po prostu tak duży potencjał młodzieży jest w GKS-ie Tychy?
Zdecydowanie ta druga opcja. Jest naprawdę ogromny potencjał młodych ludzi w naszym klubie i dlatego też mamy takie parcie w klubie na wprowadzenie, jak najszybsze wprowadzanie młodych ludzi do piłki seniorskiej. Poza tym ci chłopacy na to zasługują i chcemy jak najszybciej do tej piłki seniorskiej wrzucać.
Jeśli chodzi o grupy młodzieżowe, takim flagowym produktem był zespół U17. Na dwie kolejki jeszcze do końca była nawet szansa na awans. Ostatecznie piąte miejsce i tylko 2 punkty straty do wicelidera. To jest wynik, z którego trener jest bardzo zadowolony. Przeciętnie, czy można było pokusić się o coś więcej? No należy zaznaczyć, że drużyna U17 była beniaminkiem w tych rozgrywkach.
Zgadza się. Tak naprawdę to tej Centralnej Ligi Juniorów bardzo się baliśmy, bo nie wiedzieliśmy, z czym to się je, jak duży będzie poziom tej Centralnej Ligi Juniorów. Wiedzieliśmy, że mamy silny zespół, ale czy aż tak silny, żeby walczyć o coś więcej jak utrzymanie, tego nie wiedzieliśmy. Natomiast dzisiaj jesteśmy i zadowoleni, i czujemy lekki niedosyt. Niedosyt z tego, że rzeczywiście na dwie kolejki przed końcem pojawiła się ogromna szansa na to, żeby tą ligę wygrać i były na to naprawdę realne szanse. I to było bardzo miłe, bardzo fajne i tacy byliśmy tym bardzo zaskoczeni. Natomiast no szkoda, że się nie udało. Ta przepaść punktowa tam jest rzeczywiście bardzo, bardzo mała. 2 punkty tylko do lidera, ale dało nam to piąte miejsce.
Co dalej z zespołem U17? Jaka przyszłość trenerów Pitrego i Zemanka?
Trener Pitre i trener Zemanek będą teraz pracowali w grupie U19. Będzie to grupa grająca w pierwszej lidze w A1. Też mamy pewne plany, jeżeli chodzi o tą grupę. Celem jest na pewno walka o makroregion.
Jeśli chodzi o U17, najbliższy sezon, zdaniem trenera to będzie zespół o podobnym potencjale, mocniejszy, słabszy?
Na pewno tutaj jest trochę różnicy, bo w tej drużynie, która brała teraz udział w Centralnej Lidze Juniorów, byli już zawodnicy kontraktowi, czyli było trochę takich indywidualności w tym zespole. Natomiast tutaj ten drugi zespół, który już wystąpi w nowej edycji, spodziewamy się, że to będzie mocna, zwarta, silna drużyna jako całość.
Jeśli chodzi o te cele, które przed sezonem postawiliście poszczególnym rocznikom, trenerom, to udało się zrealizować, bo byliśmy obecni na meczu m.in. U12, tam dwa roczniki awansowały. Jeśli chodzi o juniora młodszego, tam udało się zająć pierwsze miejsce, druga drużyna drugą pozycję. Jak trener całościowo patrzy na ten sezon, czy te wszystkie cele udało się zrealizować?
Się wszystkich się nie udało zrealizować, natomiast naszym priorytetem teraz jest awanse w rocznikach 2008-2009, mając na uwadze i chęć walki o Centralną Ligę Juniorów U15. I tutaj mieliśmy takie priorytety, żeby w tych rocznikach zrobić awanse. To nam się udało jak i w jednej, tak i w drugiej drużynie. Natomiast jak można to podsumować? No, ciekawa drużyna zaprezentowała się w A1. Zajęliśmy tam piąte miejsce w najstarszej lidze juniorów, gdzie też występowali już zawodnicy przygotowywani do Centralnej Ligi Juniorów, czyli z rocznika 2-5 i spokojnie dawali sobie radę, potrafili się obronić w meczach naprawdę bardzo trudnych. I to cieszy, bo już mamy gdzieś zawodników ogranych, przygotowanych do Centralnej Ligi Juniorów w mniejszej czy większej ilości. Natomiast w tych młodszych rocznikach no, walczyliśmy w U11 o pierwsze miejsce i o grę w barażach. Nie udało się. Myślę, że przy wzmocnieniach w tym sezonie na pewno to zrealizujemy.
Rodzice, którzy teraz nas oglądają i jeszcze nie zapisali swojego dziecka do GKS-u Tychy, co zatem należy zrobić, żeby taki młody zawodnik mógł występować w naszym klubie?
Jesteśmy otwarci na wszelakie zgłoszenia rodziców młodych adeptów tutaj. Zapraszamy do naszego klubu i no, dbamy o rozwój tych chłopaków i czekamy na nich.
Jeśli chodzi teraz o drugi zespół GKS-u Tychy, na pewno imponująca końcówka, 12 zwycięstw z rzędu, finalnie skończyliście na najniższym stopniu podium. Chciałoby się zapytać, dlaczego tak późno? Czy to wynikało z tego, że ten okres, początek sezonu był trochę zwariowany i ta drużyna trochę potrzebowała czasu, żeby się zgrać?
Na pewno tak. No, drużyna generalnie przejęta z marszu przez moją osobę, bo już po pierwszej kolejce. Na pewno później w okresie przygotowawczym, tym zimowym, przygotowywana z nowymi zawodnikami, którzy przeszli do nas U19, z takimi jak Machowski czy Zaremski, Hachuła. Także posiłkowana bardzo mocno zawodnikami z Centralnej Ligi Juniorów, jak Pawlusiński, Orliński, Dzięgielewski czy Sip. I ta drużyna z tymi młodymi ludźmi była budowana od nowa.
Zaczęliśmy może dwoma dobrymi meczami, które przegraliśmy. Natomiast jeżeli chodzi o styl i o sytuacje bramkowe, nie mieliśmy się czego wstydzić. Złapało po trzech kolejkach, ale to się cieszę, bo wygrać 12 meczów z rzędu to nie jest przypadek. W tych 12 meczach może jeden czy dwa mecze, w których mieliśmy jakieś tamkolwiek problemy, natomiast wszystko było pod nasze dyktando i było to takie zdecydowane zwycięstwa. Dlatego no to bardzo cieszy, bo to tylko świadczy też o potencjale tych młodych ludzi, których tutaj mamy w klubie i sześciu zawodników tej drużyny dzisiaj jest na zajęciach pierwszego zespołu, także no, to bardzo cieszy.
Właśnie to miało być moje kolejne pytanie, czy jest problem obecnie z frekwencją na treningach drugiego zespołu, no bo trener Derbin zabrał ci kilku zawodników, oni trenują równocześnie, jak to w tej chwili wygląda wszystko?
Z frekwencją nie ma problemu, bo też mamy chętnych do grania w GKS-ie Tychy z innych klubów. Obecnie testujemy trzech, dzisiaj ma się pojawić czwarty zawodnik do testowania. Znowu zeszło trzech zawodników z U19. Dlatego jedynie co odszedł, to Arek Wolak i prawdopodobnie odejdzie Tomek Krężelok. Reszta tutaj nie zgłaszała chęci odejścia z tego zespołu. Dzisiaj na treningu mamy 19-20 ludzi, także frekwencja jest duża.
Jaki jest pomysł na ten zespół, jeśli chodzi o najbliższy sezon? To cały czas ma być ogrywanie tych młodych zawodników, czy planujecie większe transfery, żeby być może zawalczyć nawet o awans?
Na pewno priorytetem jest tutaj ogrywanie i przygotowywanie zawodników do pierwszego zespołu. To jest dzisiaj najważniejsze, żeby tych młodych ludzi tutaj trenerowi Derbinowi jak najszybciej dostarczać. I taki jest główny cel.